Karolina Filipkowska z nami z najnowszą prognozą pogody. Dzień dobry, Karolino.
Dzień dobry.
Czy powtórzy się taki dzień jak wczoraj, taki wieczór? <laughs> Bo końcówka wakacji i wiele osób przyznaje, że to był jeden z piękniejszych wieczorów, bardzo ciepły, ciepły, przyjemny wiatr. Taki jak powinien być latem.
Ciepło dziś też będzie, ale nie wszędzie. Już zacznie się zmieniać cyrkulacja powietrza. Zachodnia część Polski z trochę niższą temperaturą. Za to na wschodzie, głównie na krańcach południowo-wschodnich w dalszym ciągu w sumie będziemy ostrzegać przed bardzo wysoką temperaturą przekraczającą trzydzieści stopni, ale to nie koniec tych złych informacji pogodowych, bo do tego jeszcze we wschodniej części Polski mocno będzie wiał wiatr, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Będą też występować wyładowania atmosferyczne. Już teraz dość mocno wieje w górach. Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to dokładnie będzie wyglądać, bo niestety najlepszych informacji pogodowych nie mamy. Polska jest pod wpływem układu niskiego ciśnienia. Przez nasz kraj będzie przemierzać front atmosferyczny, front deszczowo-burzowym, burzowy i do tego jeszcze w kolorze niebieskim, co oznacza, że ściągnie do nas chłodniejsze masy powietrza. Ale w Warszawie chłodno nie będzie. Dziś maksymalnie na termometrach nawet trzydzieści jeden stopni. Kijów, tu także gorąco i bezchmurne niebo do trzydziestu dwóch stopni. Ankara trzydzieści jeden, Ateny trzydzieści trzy, ale w Rzymie tylko dwadzieścia trzy stopnie i będą występować wyładowania atmosferyczne. Początek dnia w Polsce, szczególnie na wschodzie, ze sporą ilością pogodnego nieba, tu miejscami nawet bezchmurne niebo. Za to lokalnie w południowej części Polski, na krańcach zachodnich więcej chmur. W tym momencie jeszcze bez opadów, to będzie się zmieniać, ale mglista aura w pasie od Zielonej Góry po Szczecin, tam widzialność dość mocno ograniczona, także apel do kierowców o ostrożną jazdę samochodem. W trakcie dnia apel o rozwagę. No i tutaj w wielu miejscach Polski, Opolszczyzna, ziemia łódzka, krańce północno-wschodnie i północno-zachodnie, tam mogą wypiętrzać się burzowe chmury, może zrobić się niebezpiecznie. Wiać mocniej będzie we wschodniej części Polski, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Do zobaczenia.
Do mnie Karolina Filipkowska. Dzień dobry, Karolina.
Dzień dobry.
Oczywiście będziemy mówić o pogodzie, ale będziemy także Państwa ostrzegać, bo choć są tacy, którzy cieszą się z wysokiej temperatury, to ja, ale są też tacy, którzy po pierwsze źle znoszą taką temperaturę, takie upały, które są dziś, będą dziś w części kraju, ale w drugiej części kraju będą burze, na które także trzeba uważać.
Oj, niestety pogoda dziś nie będzie dopisywać i faktycznie tych ostrzeżeń całe mnóstwo. Jeszcze będziemy informować o tym, że w południowej części kraju mocniej powieje wiatr, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc Praktycznie cały wachlarz zjawisk pogodowych, które niestety będą powodować, że nie tylko będzie nieprzyjemnie, będzie także niebezpiecznie. To pokłosie frontu atmosferycznego i układu niskiego ciśnienia, który zarządza pogodą w naszej części Europy. Swoje centrum będzie miał nad Bałtykiem, no i nie tylko dziś, ale także w nocy i jutro tą pogodę będzie nam psuć. Widać już na horyzoncie przejaśnienia, większe rozpogodzenia. Wszystko wskazuje na to, że nowy miesiąc przywitamy gorąco, a także ze sporą ilością słońca. Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak będzie wyglądać pogoda. Nie dziś, a jutro i nie tylko w Polsce. Zaczniemy od europejskich stolic. W Atenach jutro bezchmurne niebo i trzydzieści dwa stopnie na termometrach. Cieplej w Ankarze do trzydziestu czterech, Bukareszt trzydzieści pięć, w Kijowie także gorąco trzydzieści trzy stopnie, w Warszawie już chłodniej, bo do dwudziestu ośmiu, dziś ponad trzydzieści stopni i możliwe wyładowania atmosferyczne. Stolice Skandynawii od szesnastu do dwudziestu deszczowo, w Berlinie dwadzieścia pięć, Paryż dwadzieścia trzy, zachmurzenie praktycznie całkowite, bez opadów. No i na Półwyspie Iberyjskim do dwudziestu ośmiu stopni, tyle w Lizbonie i tam bezchmurne niebo. W naszym kraju już powoli zaczyna się chmurzyć. Początek dnia z wyraźnym podziałem na wschodnią część naszego kraju, gdzie było pogodnie, no i zachodnie rejony, gdzie się chmurzyło. W tym momencie opady deszczu w rejonie Zielonej Góry i Poznania. Temperatura dziś będzie dość mocno zróżnicowana. Po przejściu frontu, za tym frontem będzie do nas napływać chłodniejsze powietrze i krańce zachodnie z temperaturą dziewiętnaście dwadzieścia stopni. We Wrocławiu do dwudziestu dziewięciu, cieplej, najcieplej w Lublinie trzydzieści cztery, podobna sytuacja w Białymstoku, w Warszawie do trzydziestu pięciu stopni, pogodnie, bez opadów na krańcach północno-wschodnich. Poza tym deszcz i niebezpieczne burze. Lokalnie mogą one się wypiętrzać, szczególnie w rejonie Poznania, na Kujawach, w rejonie Zatoki Gdańskiej, Nizina Szczecińska. Tam też wyładowania atmosferyczne. Jeżeli chodzi o porywy wiatru, to te oczywiście mocniejsze przy burzach, ale także w południowej części Polski ten wiatr będzie wiał dość mocno, porywy dochodzące do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale, a przy takiej pogodzie warunki biometeo niekorzystne w całym kraju. W trakcie najbliższej nocy w dalszym ciągu dominować będą chmury, szczególnie na południu, na zachodzie, na Śląsku możliwe wyładowania atmosferyczne, a w zachodniej i północnej części kraju będą tworzyć się mgły i zamglenia. Tam widzialność będzie mocno utrudniona. Apel do kierowców o zachowanie szczególnej ostrożności. Do tego jeszcze opady deszczu będą powodować, że nawierzchnia będzie śliska, także uważajmy. Jutro kontynuacja niżowej pogody, kontynuacja napływu chmur frontu atmosferycznego. Będzie padać, będą występować wyładowania atmosferyczne, ale w zachodniej części Polski powinno nam się ładnie przejaśnić. To też tam warunki biometeo będą obojętne, poza tym niekorzystne. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.